Do ogłoszeń. Bogu niech będą dzięki za odbycie piątej pieszej pielgrzymki spod Kościoła Matki Bożej, Wspomożycielki Wiernych Poznań Wroniecka 9 do miejsca objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie. Po raz trzeci z tego miejsca pielgrzymka po mszy świętej. Wychodziliśmy 11 lipca, 13 było, przepraszam, 13 lipca, 2 sierpnia w sobotę po południu dochodziliśmy do Gietrzwałdu przed godziną 2. Wróciliśmy z czcigodnym panem ministrantem. Ci, którzy wczoraj wracali, dawali znać, że do domu szczęśliwie zajechali. Bogu niech będą dzięki za to pielgrzymowanie, za łaski upraszane, otrzymane i te, które za sprawą tych modlitw, pielgrzymiego trudu będą przez Pana Boga dane nam, bliźnim, Kościołowi. Warto zostać dłużej. Bogu niech będą dzięki, nie było tak, że po sobotnim przyjściu, popołudniowym, wieczornym musieliśmy się na siłę sprężać, żeby wrócić tutaj. Jak najbardziej dla czcigodnych wiernych kłopot, no bo druga niedziela, nie ma księdza tutaj z mszą. Gdzieś tam jest, do końca nie wiadomo, w którym miejscu będzie msza święta, o której godzinie, no i do tego te wszystkie związania, którymi każdy tu z was obecni jesteście, byliście. No ale dla mnie, dla nas łaska, że po 3 dniach, po 3 tygodniach pielgrzymowania nie jest tak, że uklęknęli przed kapliczką i wracają, tylko żeśmy tam się mieli czas modlić. W sobotę po przyjściu, wczoraj, chociaż zawsze ta niedziela, wczoraj niedziela po przyjściu też jakoś taka na odpoczynek. Byliśmy po południu się modlić, mówić część różańca, wszystkie tam praktyki. Przyszła ogromna burza. Pierwszy raz widziałem takie zjawisko, ktoś mówił, że tu się z tym spotkał, że właściwie grzmoty było słychać w ciągu, tak jak zwykle się z grzmoty słyszy, to jest błysk, grzmot i przerwa, potem następne, a tutaj niebo grzmiało kilkanaście minut, nie patrzyłem na zegarek.
Jest tak jakby taka wojna aniołów nad chmurami. Wróciliśmy późno w noc, namioty były niektóre zalane, także niektórym się udało w mokrym spać, ale tylko jedną noc, ostatnią, jakąś zieloną noc. Warto zostać z takich łask namacalnie doświadczanych. Wczoraj takie dwie ładne rozmowy, spotkania z jednym panem. Przedstawił się pan Adam, dziennikarz z Rzeszowa, bardzo ładnie rozmawiał, taki człowiek szczypiorek, taki maratończyk. Wyszedł za nami, jak się modliliśmy pod kapliczką, że się modlimy po polsku i po łacinie. No i tam mnie zapytał, czy ja jestem od piusowców, że nie jestem. No później tam ładnie rozmawialiśmy, daliśmy materiały, obrazki, chciałem dać książkę, ale już tam nie dotarł do nas po książkę, bo musiał wracać. Potem szliśmy, właściwie sami się nam nagabili małżonkowie, tak ładnie ubrani na biało, nad morze dzisiaj jechali. Pan taki paker jakiegoś taekwondo czy czegoś z Gostynia. Tak my przystaliśmy z panami, a para idzie, no bo nie wiedzieliśmy, że małżeństwo. Pozdrawiam z Gostynia, więc chwilę rozmawialiśmy. I też no, o sprawach kościelnych tak krótko, szybko, ale pewne ważne rzeczy wymienione. No i co najważniejsze, że takie doświadczenie spotkania z ludźmi normalnymi na głowę, to jest dzisiaj bardzo takie dobre, dobre, dobre to jest, dobre jest spotkać ludzi, o których rozmawiasz i widzisz, że rozum nie jest odstrzelony. Nie jest odstrzelony. Na wieczór wczoraj bardzo dobre zdarzenie. Jedna osoba, która szła z nami, 18-letni mężczyzna, młody mężczyzna, podczas pielgrzymki się szczycił jakimś takim medalionem, medalem templariuszy. Ciężko było, jak pokazywał mi, znaleźć, co na tym medalu jest, bo cały taki jakby wygrzebany z ziemi stary medal, że wszystko takie zatarte. Nie wiadomo, jakie tam znaki na nim były. W każdym razie nie wiem, czy prawdziwe zdarzenie, przedstawiał się, że nosił też swego czasu pierścień templariuszy i że przyszedł do niego jakiś templariusz. Nie wiedziałem, że tacy są. Powiedział mu, jak go nie ściągnie, to mu utną palec z tym pierścieniem.
Jak wierzyć zdarzeniu, no to poważnie się tym przejąć, więc został wczoraj poproszony, żeby zdjął ten medal, zdjął od razu. To weź saperkę, wziął saperkę, to zakopał od razu. Żal mu nie było, zdrowaś Mario, odmówiliśmy. Ziemia nie dymiła. Jak Pan Bóg da, to ma za jakiś tutaj szybki czas, kiedy przyjedzie, szkaplerz przyjąć, żeby nosić pewne znaki. Nie wiem, co tam było na tym medalionie, trudno było jakoś. Nie jestem fachowcem od tych spraw, żeby nosić znaki pewne. No i dzisiaj na 6 nam się udało wstać, żeby być 15 po 6 rano byliśmy pod kapliczką. Odmówiliśmy, odśpiewaliśmy godzinki, część różańca. Potem wróciliśmy na śniadanie, no i przy wyjeździe jeszcze podjechaliśmy jeden raz pod. To zawsze tak, jak jest możliwość się pożegnać przy miejscu objawień i wychodzimy i podchodzi do mnie jeden ksiądz w sutannie, przedstawił się jako ksiądz Łukasz Zadomia, tak ładnie rozmawiał, także że w ogóle widać było, że tak innej wiary niż ci, którzy tam tak, no dzisiaj na przykład przyjeżdżaliśmy, bo jechałem na pocztę odebrać pisma i na Wronieckiej od Masztalarskiej ksiądz Bielski chodził z wykrywaczem do metalu po podwórku, bo tam remontują podwórko, może skarbów szuka, czy tam na Wronieckiej jaki skarb Wronieckiej jest. To inaczej tacy księża patrzą, także udało mi się księdzu powiedzieć, jakby, czy już ksiądz ma kłopoty, czy już księdza wyrzucają, jakby się coś działo, że musiał się ksiądz ukrywać choćby jeden dzień, to tu do Baranowa na jeden dzień, a potem opatrzność Boża pokaże. Z takich, że dobrze jest spotykać ludzi o dobrym rozumie, takich opowieści tutaj dla czcigodnych wiernych, to wczoraj też taka no przezabawna sytuacja, bo się wierni rozjeżdżają, ale no, dopytuję, czy wszyscy macie wodę, no to wodę mają, a czy wszyscy macie płócienka? Nie, nie mają płócienek, a dopiero co czytałem o objawieniach, żeby mieć i wodę, i płócienka. Tak jak będzie, to proszę, zaraz przyniosę i czcigodni wierni, żeby zabrali. No to jak nie macie, to w takim razie, żebyśmy się jeszcze pod kapliczką spotkali i tam modlili się, a płócienka, żeby były przy kapliczce, tak jak Matka Najświętsza sobie życzyła, żeby je pobłogosławić. No i ponieważ nas było więcej, to trzeba było się jakoś tak podwieźć. W każdym razie Pojechał samochód, zabrał ileś tam osób, jeden kierowca zabrał, zawiózł tamtych i wraca. Rzecz, że nie policzył, ile ma w drugiej turze zabrać. I my czekamy, we cztery osoby czekamy, samochód na 5 osób. Przyjeżdża taki z głową człowiek, ma zabrać 4 osoby, ale jest on i plus jeden, którego zawiózł tam, ale się nie mogli rozstać jakoś. Jedź ze mną z powrotem. Zadowoleni we dwóch, tak. No nie pomyśleli po prostu, nie policzyli, nikt im nie powiedział też, także nie mogłem dopytać później, dlaczego tak zrobili. Jeden nauczyciel już prawie na emeryturę pójdzie, a drugi jeszcze w sile wieku, także że dobrze jest spotkać ludzi, którzy chodzą po tej ziemi, głowę mają przy niebie, przy sprawach niebieskich, ale przy tym też przy ziemskich. No i takich ogromnie wielu spotkaliśmy, więc właściwie w tej pielgrzymce wywdzięczyć się nie idzie i w słowach, w modlitwach za tych ludzi, którzy nam dobro okazali. Dzisiaj też dziękowaliśmy pani sołtys w miejscu, gdzie mieliśmy lokum, będąc w Gietrzwałdzie. Radość wracać do domu, mama żyje. Bóg zapłać siostrze za 3 tygodnie opieki nad mamą bez mojej, bez naszej tutaj obecności. Mieliśmy akumulatory od kosiarki ze sobą. Pan przyszedł, trawę skosił swoją kosiarką, Bóg zapłać. Wielkie rzeczy, no. To głowa pracuje, główka <laughs> pracuje jakoś tak. Na jutro się zapowiedziały osoby, że przyjdą pomóc tam pozmywać rzeczy, bo przecież niepodobne, żeby pani Wonka wszystko tam rozpakowywała. No, także dobre znaki. No i też dobry znak, bo jeden się zabierał, przyjechał do Gietrzwałdu na koniec pielgrzymki, zabierał się dzisiaj, żeby przyjechać, no, samochód był na tyle osób, na ile był, tu przyjechać z panem, który stąd tu miał samochód mieć i zawieźć go, bo tamten na jutro ma prawnika. Ma prawnika. A pan się zgłosił, że pomoże rozpakowywać samochód. Więc tamten z dobrą głową wziął się i pojechał sam pociągiem. Duży jest, to wsiadł w pociąg, pojechał sam. Już tu nie przyjeżdżał. Także, że też jakieś takie dobre znaki pewnego otrzeźwienia. Starałem się liczyć proporcje na tej pielgrzymce, ilu było ludzi normalnych, a ilu z zaburzeniami głowy. Proporcja nie wyszła porówno. Najgorzej wyszła jedna rodzina.
Ojciec, matka i syn, rozum odjechany. W przypadku syna być może jakaś dysfunkcja. W przypadku rodziców straszne rzeczy, które widzieliśmy, bolesne rzeczy. Te, które usłyszeliśmy od chłopca, który się dzisiaj z nami w nocy dzieli. O swoich rodzicach, wykształconych rodzicach. Zacząłem, że tak powiem, kojarzyć, jak to jest, jak się jest dzieckiem jakiegoś prokuratora czy sędziego. Ludzie mają wykształcenie, jednocześnie odjechany rozum. Żebyście wiedzieli, o co chodzi. No, zadłużeni we wschodnie jakieś tam sztuki medytacyjne, ćwiczenia, literaturę. To się wszystko na dziecko przekłada, na straszny sposób, już nie dziecko, już nie dziecko. Ofiarę właściwie swoich rodziców. Ofiarę swoich rodziców. Wszystkie intencje Matce Najświętszej powierzaliśmy. Modliliśmy się, jakeśmy potrafili, jakśmy mogli. Trudy pielgrzymie zanieśliśmy. Pan Bóg się nad nami litował, rozpieszczał nas swoją dobrocią, swoją opatrznością. Umadlaliśmy łaskę pielgrzymowania za rok, za 2 lata, żeby Pan Bóg możliwie dał ludzi o zdrowym rozumie, a jeśli są jacyś, co potrzebują jakichś, no potrzebują ludzie różnych, to żeby proporcja była taka, że ci, na których można liczyć od strony rozumu, są na tyle reprezentacyjną grupą, że te różne takie jak gdyby niuanse przybierają postać no raczej zabawowe, a nie albo takich radosnych epizodów, a nie sytuacji no groźnych, niebezpiecznych, groźnych, na pewno przykrych. O szczegółach, jak przy stole sobie usiądziemy, to coś tam więcej popowiadamy. Coś tam więcej popowiadamy. Cieszcie się, że mieliście matki takie, dla których nie byliście pierwszym obiektem seksualnym. Cieszcie się.
Się pan cieszy, że matuś nie spała z panem, jak pan był już duży chłopak. Pan też niech się cieszy, ja też się cieszę. Że moja matuś nie miała ochoty spać ze mną, jak jestem dużym chłopakiem. Się należy cieszyć. Niektóre matusie lubią dużych chłopców w łóżku u siebie. A się boją jakoś, tak. Męża nie musi mieć, ale syna w łóżku. Nie wiem, czy tam się kot i pies też jeszcze zmieści, czy kanarek też, ale synek się zmieści. Nie będzie miał lat 6, dodaj mu 6 plus ileś i się zmieści w łóżku z mamusią. Bolesna rzecz. Przekręceni rodzice. Przekręceni rodzice bezbożnością. Szukających Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek. To tu, to tam. Byłem dziś na poczcie, odebrałem 4 pisma, jedno z prokuratury czy z sądu, z tytułu, tak jak to czynię rzetelności dla czcigodnych wiernych, powiadamiam. Jedno z sądu, trzeci Wydział Karny Sądu Okręgowego, zawiadomienie o przyjęciu apelacji. Sąd Okręgowy w Poznaniu, trzeci Wydział Karny zawiadamia, że apelacja złożona przez prokuratora Prokuratury Rejonowej Poznań-Grunwald w Poznaniu oraz przez obrońcę oskarżonego Michała Woźnickiego, adwokat Katarzynę Wojs od wyroku z dnia 21 maja 2025 zostały przyjęte i będą przesłane wraz z aktami do rozpoznania przez Sąd Apelacyjny w Poznaniu. W załączeniu odpis apelacji, no i to jest ta apelacja, uzasadnienie. Czy to jest z tej sprawy, której zostałem skazany na 2 miesiące pozbawienia wolności? Za co to pozbawienie? Aha, za słowa o prezydencie. Jeszcze jest dalej prezydentem ten? Czy już nie jest ten sam, co ja mówiłem, że tak jest, jak jest? Jeszcze jest. Długo jeszcze będzie? Tydzień. A, jeszcze tydzień.
Dwa dni.
Do jutra. Aha, no to może to będzie miało wpływ jakoś na rozumność sądu. Na rozumność sądu. Drugi jest o wyroku łącznym. To tu nie będę czytał wszystkiego. Wyrok łączny w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, bo to jest tam, idzie to przeczytać, prawda? Czy posłuchać. To było jako audycja, czy nie? Sąd Rejonowy Poznań, Grunwald, Jeżyce, 7 lipca. Przewodniczący asesor sądowy Mateusz Kosmowski pod nieobecność prokuratora po rozpoznaniu na rozprawie z 7 lipca 2025 Po rozpoznaniu 28 kwietnia i 7 lipca sprawy Michała Woźnickiego, syna tego i tego, urodzonego tego i tego, skazanego wyrokami sądu rejonowego, to jest pierwszy wyrok, drugi wyrok, trzeci wyrok, czwarty wyrok. I co postanawia? Na podstawie artykułu i tutaj tam wszystkie artykuły łączy kary jednostkowe ograniczenie wolności opisane w punktach komparacyjniejszego wyroku łącznego i w ich miejscu wymierza skazanemu karę łączną 2 lat ograniczenia wolności zobowiązanego do wykonywania nieodpłatnej kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze 30 godzin w stosunku miesięcznym. Dalej na podstawie tam na poczet orzeczonej kary łącznej zalicza skazanemu okres odbywania kary ograniczenia wolności orzeczony wyrokiem sądu, czyli coś się od tego odejmie. Na podstawie tej w zakresie niepodlegającym łączeniu orzeczenia opisanego w komparacyjniejszego wyroku łącznego podlegają odrębnemu wykonaniu. No, dalej jest tam umarza postępowanie w pozostałym zakresie, zwalnia skazanego z obowiązku zwrotu na rzecz Skarbu Państwa kosztów opłat w całości. Asesor sądowy Mateusz Kosmowski. Nie wiem, czy mówić chwała Panu Bogu, niech będą dzięki, czy bój się Pan, Panie Boga, Panu Kosmowski. No zawsze od strony ludzkiej tam mniej jest, jak byłoby, ile by było tam? 3,5 roku? 2,5 jakoś tam, także to złączenie coś tam zmniejszyło. Nie wiem, czy to jest ostateczne, czy jeszcze jakby pan Żytnicki, czy Gazeta Wyborcza Żydowska do Polaków chciała coś tam reagować, to jeszcze by coś mogła, nie wiem tego. Jeszcze jest dalej dwa pisma. Sąd, sekretariat prokuratury rejonowej Poznań Stare Miasto informuje, że zażalenie zostało takie przyjęte, albowiem było złożone przez osobę uprawnioną i przekazane do Sądu Rejonowego Poznań Stare Miasto w Poznaniu Wydział 8 Karny. Zobaczcie, czcigodni wierni, bo na naszą pielgrzymkę to tu wszyscy wiecie, nie? Tydzieńśmy szli, 4 czy 5 dni płynęli kajakami i następny tydzień szli. Patrzyliśmy na piękne krajobrazy, na Polskę, na bociany, a tutaj sąd. No w tym czasie, jak myśmy szli, to tutaj sąd takimi się ważnymi sprawami zajmuje. Tacy tutaj wielcy przestępcy, jak ksiądz Woźnicki, grasują gdzieś tam po lasach, po drogach. Także aż naprawdę żal, prawda? Żal. No i jeszcze jest jedno postanowienie z 18 lipca, też byliśmy w czasie pielgrzymki. Referendarz sądowy Sądu Rejonowego, taki, taki w sprawie Michała Woźnickiego postanawia umorzyć koszty sądowe w kwocie 570 zł. Orzeczone wobec skazanego wyrokiem Sądu Rejonowego uzasadnienie. No jest tam uzasadnienie. Chwała Panu, 570 zł, poważna kwota. Poważna kwota.
Bogu niech będą dzięki. Bogu niech będą dzięki. Najświętsza ofiara mszy świętej składana w kaplicy. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi. Wielka radość z tego przyznania się księdza Łukasza z Zadobia. Podszedł taki życzliwy kapłan z jasną twarzą, 2005 rok wyświęcony. Coś tam przywitał księdza Michała, bo ja księdza znam. Pięknie. Pięknie. Pana Sproskiego nie spotkaliśmy w Gietrzwałdzie, państwa Joniaków też nie, także tam jakoś tak robią, żeby na nas nie natrafić. Dużo tych kobiet takich poubieranych na sposób taki kiedyś Niemr w tych portkach. Tak jak jadą na pielgrzymki, to se kupią te portki, tak w tych portkach. Nasze panie, nasze w sensie elegancko w sukienkach, w spódniczkach, także radość. No i panowie też elegancko ubrani. Bogu dzięki, że nasza mama nas tuliła, karmiła, jakśmy od piersi odrośli, to odłożyła, że nie miała zapędu, żeby się przytulać do dorastających chłopców, bo jest to obrzydliwe i pachnie jakimiś dewiacjami, a na pewno musi mieć wpływ na rozwój człowieka, mężczyzny. Musi, ma. Musi, ma. I nie mówię, że się tu coś za tym kryje. Nie, mówię tylko o tym, o czym mówię. O spaniu z dorastającymi synkami w łóżku mamuś, które potrzebują poczucia bezpieczeństwa. Jakoś pies im nie wystarcza, chomik, koza, to synka do łóżka będą brać. A synek nie ma 6 lat. 6 plus. I to poważnie plus. To plus jest więcej niż to 6. Bogu niech będą dzięki naszym mamom, które tak nie robimy. Niech Pan Bóg błogosławi czcigodnym wiernym.
Zapłać.